Różnica między lewicą i prawicą jest taka, że my mówimy tak. Każdy jest kowalem własnego losu. I państwo możecie podjąć decyzję, co robić ze sobą, swoimi dziećmi, czy się leczyć, czy zaszczepić się, czy nie. To są wasze decyzje. Co jeść, co pić, to są wasze decyzje. Natomiast zupełnie jest inaczej ze sprawami, jakie patrzy na nie lewica. Lewica uważa was za idiotów, uważa, że nie wiecie, co robić. Trzeba wam zabronić, załóżmy, palić marihuanę, albo jeść sól, albo pić niewłaściwe soki, prawda? To ona wam nakazuje, co macie robić. Ale jednocześnie lewica uważa, że jesteście geniuszami, którzy wybiorą najlepszego prezydenta, w referendum podejmiecie decyzję, czy dokonać Anschlussu do Unii Europejskiej, czy nie, prawda? To tu jesteście nagle geniuszami. Nie dopuszczamy, żeby człowiek decydował o sprawach innego człowieka, a czy większością głosów, czy mniejszością, to jest bez znaczenia. Z dwojga złego lepszy jest Stalin niż większość, bo Stalina przynajmniej można przekonać, a większości się nie przekona. Nie ma siły, żeby przekonać większość. Jak mówił pewien góral, ja tam, panie, nie jestem demokratą, bo w demokracji rację ma większość, a kogo jest więcej, mądrych czy głupich? Cywilizacja nasza upada i to jest zupełnie oczywiste. Żyjemy w okresie dekadencji. Milton Friedman mówił tak, że dekadencja to jest w gruncie rzeczy bardzo przyjemny, przyjemny ustrój, bardzo przyjemna epoka. Że tak jak w samolocie, który spada. Mamy wtedy piękne uczucie nieważkości. Wszystko można. Można kubek z kawą do góry nogami wywrócić i się nie wyleje, prawda? Wszystko można. Zetknięcie z ziemią potem jest nieprzyjemne oczywiście, ale dopóki sobie lecimy, to wszystko jest świetnie. Teraz jest to samo. Jest naprawdę bardzo przyjemnie. Można powiedzieć wszystko, wymyślać rządzącym od ostatnich, co zresztą robię, prawda? Można mówić dowolne głupoty, dowolne głupoty i nic się nie dzieje. Zetknięcie z ziemią będzie nieprzyjemne. Państwo myślicie, że jest jakaś różnica między PO a PiS-em? Otóż chciałem przypomnieć, że PO miała nas ściągać do Unii, a PiS miał nas przed tym bronić. Miał bronić suwerenności Polski. Natomiast PO miała obniżać podatki, a PiS miał robić sprawy takie socjalne. Jaki był efekt? PiS nawet minimalnie obniżył podatki, PO podatków nie obniża. PiS podpisał akces do Unii Europejskiej, prezydent Kaczyński podpisał traktat lizboński. Natomiast PO zajęła się następującymi sprawami, to jest właściwie wszystko, co robiła w tamtej kadencji. Dopalacze, walka z pedofilią, walka z kibolami, walka z hazardem. Czym oni się różnią od PiSu, przepraszam bardzo?
To wszystko dokładnie robiłby PiS, nie? Czym się różni? Niczym. To jest rozpisane na głosy ta sama koncepcja budowy państwa niewolniczego. Żyjemy w ustroju niewolniczym, to mam prawo powiedzieć niewolnikowi, słuchaj niewolniku, twoje dziecko będzie się uczyło tego, czego ja chcę. No bo w wolnym kraju dziecko się uczy tego, czego chce jego ojciec, ponieważ to dziecko będzie na starość utrzymywało ojca i matkę, prawda? Więc w interesie rodziców leży, żeby było dobrze wykształcone i tak dalej. Więc to rodzice decydują o tym, czego się uczy dziecko. W ustroju niewolniczym dziecko będzie pracowało na swojego pana. A więc to pan decyduje o tym, czego się uczy dziecko. I rzeczywiście dzisiaj rodzice nie mają żadnego wpływu na to, czego się uczą ich dzieci. My mówimy jasno. Nas po prostu nie interesuje, czego państwo będą uczyli swoje dzieci. Jeden pośle dziecko do szkoły, w której jest religia, drugi pośle dziecko do szkoły, w której nie ma religii, w czwartej, w której nie ma religii, ale krzyże wiszą na ścianach, a piąci nie. W jednej szkole będzie matematyka, w drugiej nie będzie matematyki. A co nas to obchodzi? To są wasze dzieci. Tak samo jak nas nie interesuje, w jakiej restauracji karmicie swoje dzieci, tak samo nas nie interesuje, do jakiej szkoły swoje dzieci poślecie. Bo to są wasze dzieci. Mamy potwornie drogie państwo i to najbardziej na tym tracą biedni, bo bogatego stać, żeby zapłacić na ubezpieczenie medyczne te 200 zł czy ileś, prawda? Natomiast w razie choroby pójdzie sobie prywatnie do lekarza. Biedny jakby zapłacił te 200 miesięcznie, to już go nie stać na lekarza prywatnego. Jeżeli państwo, ta czerwona hołota, która rządzi w tej chwili Europą, wmawia w państwa, że na przykład bezpłatne studia są dla dzieci biednych, to jest to oczywiście nieprawda. Dziecko z rodziny zamożnej na studia idzie zawsze. No, prawie zawsze, powiedzmy. Natomiast dziecko z rodziny biednej idzie na studia tylko wtedy, jak jest zdolne, bo no ktoś musi, prawda, pracować fizycznie też, nie? Więc nie warto pchać dziecka na studia, kiedy jest mało zdolne, ktoś musi pracować w końcu, nie? I teraz to dziecko z biednej rodziny idzie do pracy i płaci podatki na bezpłatne studia dziecka z rodziny zamożnej. Taka jest prawda o bezpłatnych studiach dla dzieci. Zaprzeczamy podstawowym wartościom europejskim. Podstawowym. Bezczelność polega na tym, że ci, którzy rządzą w tej chwili w Brukseli, to oni twierdzą, że oni nam narzucają wartości europejskie. Wartości antyeuropejskie. I tak samo jak dobry Rosjanin nienawidził Związku Sowieckiego i dobry Niemiec nienawidził III Rzeszy, tak samo dobry Europejczyk musi nienawidzieć Unii Europejskiej. To jest odebranie władzy politykom. Nam nie o to chodzi, żebyśmy inaczej rozstrzygali wasze spory, tylko chodzi o to, żeby państwo sami decydowali o swoich sprawach i to jest znacznie ważniejsze niż jakiekolwiek nasze poglądy na cokolwiek.